Przestań, jeśli zamierzasz kupić kolejny krem przeciwzmarszczkowy. Wstrzymaj się. To, co za chwilę usłyszysz, może Cię zszokować, ale zaoszczędzi Ci setki złotych i lat rozczarowań. W tym wideo pokażę Ci prosty masaż, który możesz wykonywać na przykład codziennie rano, aby poczuć się świeżo, a także wygładzić zmarszczki, nadać swojej cerze więcej blasku oraz promienności. Dlatego jeśli szukasz łatwych i szybkich sposobów, aby pozbyć się zmęczonej twarzy, sińców pod oczami czy opadniętych policzków, ale nie chcesz tracić górki pieniędzy na kolejne zachwalane kosmetyki, to jesteś w bardzo dobrym miejscu. Zanim jednak do tego przejdziemy, chciałabym podziękować za tak liczne komentarze pod moimi ostatnimi postami i materiałami wideo zarówno tutaj na YouTubie, jak i na Instagramie. Cieszy mnie taki odbiór, bo to pokazuje mi, że coraz więcej kobiet staje się świadoma swojego piękna i chce zrobić coś dla siebie. No i nie ukrywam, że motywuje mnie to do tworzenia kolejnych materiałów. A właśnie, prawie zapomniałam, jeszcze jedna ważna sprawa. Mianowicie od kilku dni dostaję mnóstwo pytań o to, co zamierzam ogłosić w najbliższy poniedziałek siedemnastego lutego o godzinie dziewiętnastej. I choć bardzo bym chciała opowiedzieć Ci o tym już teraz, to jeszcze kilka dni trzeba poczekać. Gwarantuję jednak, że warto, bo to będzie absolutna rewolucja na polskim rynku i coś, co pomoże wielu kobietom nie tylko wyglądać młodziej, ale przede wszystkim zyskać więcej pewności siebie i blasku każdego dnia. Szykuję dwudziestojednodniowy maraton odmładzający na twarz, gdzie przy pomocy metody Face Balance ujędrnisz skórę, wygładzisz zmarszczki i na nowo polubisz swoje odbicie w lustrze. I co najważniejsze, zamiast wydawać setki złotych, zrobisz to w cenie niższej od obiadu dla dwóch osób na mieście. Kliknij link w opisie i zapisz się już teraz na bezpłatne szkolenie, gdzie dowiesz się, jak naturalnie zadbać o swoją cerę i weźmiesz udział w tej wielkiej premierze. A teraz przechodzimy już do konkretów, czyli od czego zacząć, żeby w ogóle uzyskać efekt liftingu. Napięcia w okolicy szyi, karku i dekoltu to główni sabotażyści młodego wyglądu twarzy. Sztywność w tych obszarach blokuje swobodny przepływ krwi i limfy, co sprawia, że twarz wygląda na zmęczoną, opuchniętą i pozbawioną jędrności. To mój pierwszy life hack, który zdradzam już teraz. Jeśli chcemy osiągnąć efekt liftingu na twarzy, najpierw musimy uwolnić napięcia poniżej. To klucz do naturalnego uniesienia i odświeżenia wyglądu naszej twarzy. Dlatego zaczynamy od masażu dekoltu, szyi, który pobudzi krążenie, dotleni Twoją skórę, rozluźni spiętą krawędź mięśnia czworobocznego i okolice karku oraz przygotuje twarz do skuteczniejszych technik liftingu, które będziesz mogła poznać na darmowym szkoleniu.
Poznasz ten zestaw w wersji bardziej rozbudowanej i przejdziemy już do samej twarzy. Wygładzimy zmarszczki wokół oczu, zmniejszymy opuchliznę, a także poznasz fenomenalne techniki na podbródek, uniesienie owalu twarzy i młodzieńczy blask skóry. Cały masaż to efekt liftingu, ale więcej o tym opowiem na darmowym szkoleniu. Przyjdź, przepracuj razem ze mną i zobacz na sobie, a tymczasem naszykuj sobie olejek do masażu i zaczynamy pierwszą część całego treningu.
Zaczynamy od nałożenia olejku na naszą szyję i dekolt. Chciałabym, żebyś nie nakładała za dużo olejku, żeby nie było dużego poślizgu. Wtedy wykonamy troszkę głębszy masaż. Rozprowadź bardzo delikatnymi, już rozpieszczającymi ruchami olejek na dekolcie i na szyi. I zaczynamy od rozluźnienia krawędzi mięśnia czworobocznego. Jeśli trudno Ci go złapać, unieś ramię do góry, chwyć mięsień, gruby, twardy mięsień i zacznij go uciskać kciukiem. Staraj się rozluźnić całe ciało, rozluźnić swoją twarz. To może być trochę bolesne miejsce. Tutaj gromadzi się dużo stresu, dużo napięć, szczególnie jak masz pracę siedzącą, ale w zasadzie to jest miejsce, które każda z nas powinna rozluźniać. Więc kilka ruchów uciskowych, a następnie wygładzamy od góry w kierunku ramienia. Następnie palcem wskazującym i serdecznym obejmujemy obojczyk i przejeżdżamy delikatnymi ruchami, taki nacisk trzy na dziesięć wzdłuż naszych obojczyków i y, kostkami zgiętych palcy wchodzimy w głębiej pod obojczykiem, otwierając naszą klatkę piersiową. Nie śpiesz się, wykonuj ten masaż swobodnie. Możesz dodać sobie kilka kropli olejku eterycznego do swojego olejku do masażu. W ten sposób stworzysz cudowny rytuał. A teraz obiema rękami podnosimy, uelastyczniamy nasz dekolt, tkanki. W ten sposób przygotujemy skórę do liftingu, ale to też ważny obszar do uniesienia naszych powiek. I druga strona. Zaczynamy od ucisku krawędzi mięśnia czworobocznego. Jeśli nie czujesz lekkiego dyskomfortu, to znaczy, że troszkę delikatnie naciskasz, więc możesz docisnąć troszkę bardziej.
I jak poczujesz pierwsze rozpuszczenie tego napięcia, to wygładzamy krawędź. Następnie obojczyk. Przesuwamy się wzdłuż obojczyka. Nie naciskamy za mocno, ale chcemy aktywować nasz układ chłonny. Pamiętaj, że nasz układ chłonny nie ma silnika, tak jak układ krwionośny, więc jeśli nie zaktywujemy go na przykład aktywnością fizyczną albo masażem, to on po prostu nie działa. I kostkami rozmasowujemy napięcia, które pojawiają się w dekolcie, zamykając naszą klatkę piersiową. Po takim przygotowaniu możemy przejść wyżej, czyli na naszą szyję. Teraz krawędzią naszą, naszych dłoni będziemy rozluźniać napięcia. Pamiętaj tylko, żeby nie unosić ramion do góry, tylko ramiona opuszczamy do dołu, wyciągamy się do sufitu i przemasowujemy krawędzią dłoni od dołu do góry, aż do krawędzi naszej żuchwy. Kilka ruchów, tak żebyś poczuła błogość. A następnie kłębem zatapiamy się z boku szyi i znowu ściągamy napięcie i nadajemy też odpowiedni kierunek spływu naszej limfy. Teraz druga strona. Pamiętaj, opuść ramiona, wyciągnij się do sufitu i kłębem ściągamy napięcie z boku. Możesz lekko wyciągać się uchem do sufitu. W ten sposób jeszcze bardziej rozluźnimy napięty obszar naszej szyi, karku i dekoltu. I praca na podwójnym podbródku. Chwyć tkanki i przesuwaj je wzdłuż żuchwy, pod płatek ucha i ściągnij do dołu, wyciągając się czubkiem głowy do sufitu. I jeszcze.
Wyciągnij się do sufitu, opuść ramiona. Pomyśl o czymś przyjemnym, zamknij swoje oczy i przenieś się w miejsce, które daje Ci błogość i poczucie bezpieczeństwa. Kolejno będziemy przechodzić na naszą żuchwę i robić lifting, ale bez całego tego etapu wprowadzającego nie jesteśmy w stanie wykonać dobrego liftingu twarzy. Więc widzimy się już siedemnastego, gdzie będziemy kontynuować nasz masaż twarzy.
Przyznasz, że to uczucie relaksu i rozluźnienia jest niesamowite? A teraz pomyśl, że to zaledwie maleńki wycinek tego, co jest możliwe i jak duże efekty możesz osiągnąć w zaledwie kilka dni, jeśli będziesz mieć sprawdzoną metodę i plan krok po kroku. I więcej na ten temat opowiem już siedemnastego lutego o godzinie dziewiętnastej na bezpłatnym i zupełnie nowym szkoleniu online. Opowiem Ci, jak krok po kroku zadbać o swoją twarz, aby nie wyglądała, jakbyś była wiecznie zmęczona. Dowiesz się, co zrobić, aby zniwelować sińce pod oczami, a także jak napiąć skórę na opadających policzkach. I na koniec wisienka na torcie, czyli wspomniana wielka premiera, a konkretnie dwudziestojednodniowy maraton odmładzający na twarz. Tę wiedzę zbierałam i testowałam przez ostatnie siedemnaście lat. Ty nie musisz tego robić, a zamiast tego możesz wziąć pigułkę i od razu działać. Kliknij w link w opisie, zapisz się już teraz i do zobaczenia siedemnastego lutego o godzinie dziewiętnastej.